Z nim nie będzie tak łatwo. Witam na kanale Korum Polska. Znajdujemy się dzisiaj w Dobczynie, miejscowość niedaleko Śremu, łowisko komercyjne, które nazywa się Wędkarskie Rodeo Dobczyn. Także zobaczymy, czy uda się ujarzmić tutaj jakiegoś byka. Łowisko naprawdę bardzo ciekawe, z dużą ilością dużego karpia, na którego dzisiaj mam zamiar zapolować. Dzisiaj będę wędkował na method feeder. Zanęciłem już sobie wstępnie dwie linie. Będę chciał obłowić lewą stronę zbiornika przy trzcince. Widziałem już tutaj po przyjeździe, że ryby spławiały się w tamtych miejscach. Także jeżeli nic się nie będzie działo przy trzcince, zacznę obławiać otwartą wodę. Wędkuję już ponad 20 minut. Przerzuciłem zestaw 3 razy. Nic się póki co na razie nie dzieje, nie widać, żeby ta ryba była aktywna, żadnych obcierek, nic. Myślę, że zacznę najpierw od zmiany przynęty. Dzisiaj wędkuję tylko na waftersy. Zacząłem od koloru żółtego. Myślę, że teraz założymy kolor różowy. Bardzo fajnie sprawdza mi się, kiedy woda jest zimna. Na wiosnę bardzo fajnie połowiłem właśnie na kolor różowy, biały, bardzo takie jaskrawe kolory. Osobiście sprawdzają mi się, kiedy ta woda jest już chłodna. Także zmieniam przynętę i łowię dalej. Nie łowię na klipsie, bo to jest bliska odległość, a są tutaj naprawdę duże byki, także musiałbym być szybki mając klips. Po zarzuceniu wkładam szczytówkę do wody, żeby żyłka jak najszybciej zatonęła.
Oczywiście nie przesuwając zestawu, co jest bardzo ważne przy łowieniu na method feeder, żeby ten podajnik tak jak wpadnie do wody i opadnie na dno, żeby już go po prostu nie ruszać. Chyba za chwilę zrezygnuję tutaj z tej linii na prawo. Chociaż zanęciłem sobie tam dosyć grubo. Połowię jeszcze w tamtym miejscu 15 minut. Jeżeli nic kompletnie się nie wydarzy, będę próbował chyba z otwartej wody. Zmiana przyponu. Trzeba założyć może coś mniejszego. Także zakładam czternastkę. Model KKMB z Prestona, przypon 0,19 z gumeczką. Zmiana wielkości przynęty. Model Micro, Bandam Wafters, Krill and Squid. Wielkość 4 albo 5 mm to jest. Jest pierwsza rybka po prawie 2 godzinach. Ło! Na przynętę 4 mm. Także... A widziałem dosłownie 5 minut temu był spław tutaj w zatoce, w której łowię. I tak powiedziałem, aha, idą w moim kierunku. I rzeczywiście może ta teoria, że te ryby tutaj mają godziny, w których płyną wzdłuż brzegu, może się sprawdzi. Fajna ryba będzie.
Haczyk numer 14, także nie chcę przeholować. Fajna ryba będzie. Ale nie jest to ten byk z rodeo. <laughs> O, ryba przy powierzchni. Bardzo fajna ryba będzie. O! Mamy to. Piękna ryba.
Pierwsza rybka po prawie 2 godzinach. Już, już, już. Wypiął się w podbieraku, na szczęście. Haczyk numer 14. Zaraz wam go zaprezentuję. Ogarnę się tylko na szybko i zaraz pokażę wam tego knura. Piękne karpisko wyjechało. Jeszcze nie ważony, ale na method feeder piękna sprawa. Rybka, myślę, że około 14 kg. Zaraz ważymy. Może buziaczka chcesz? No. Piękny. Zobaczymy, czy mam sprawne oko. Ja strzelam w 14 kg. Wypuszczamy rybkę. Mega, mega hol. Na delikatnym sprzęcie. Naprawdę było co robić, ale udało się, że rybka wyjechała. Troszeczkę go dotlenimy. Bye bye. Jest dobrze. Coś krąży koło lewego podajnika. Była obcierka przed chwilą. Także być może za chwilę będzie rolka. Ładnie poszedł. Znowu ten sam kij. Ta sama przynęta. Ten sam delikatny przypon. Rybka prawdopodobnie trochę mniejsza niż tamta. Ewidentnie ryba tutaj weszła w tą zatokę, co po chwilę są spławy. Także typowo musieliśmy poczekać na to, aż ta ryba po prostu tutaj wejdzie.
Łowię 2 godziny 18 minut. Druga ryba dopiero, także szału nie ma, ale coś zaczyna się dziać, także przede mną jeszcze parę godzin łowienia. Myślę, że coś tam jeszcze wydrapię. Wędka Classic Avon, 12 stóp. Wiem, że na pewno ma dużo większy ten zapas mocy, ale nie chcę przesadzać. Mam haczyk numer 14, także nie chcę jej stracić. I wylądował. Zdecydowanie mniejszy. O, tego nawet nie będziemy ważyć. Pięknie zapięty za dolną wargę. Taki. Też nie jest to jeszcze ten byk z Rodeo, po którego tutaj przyjechałem. <laughs> Fajnie. Zaczynają brać. Rybka mniejsza od tej poprzedniej, ale fajnie pochodził na kiju. Bye bye. Łowimy dalej. A tu mi zabrało. Chciało zabrać. Aj. No niestety bywa i tak. Jest rybka, ale poszedł na prawo. O, ten będzie fajny.
Nie chcę go stracić. Ale tam tańcuje prawo, lewo. Żeby tylko mi się nie władował w trzcinkę. Żyłka świszczy. Nie chcę go za dużo hamować. Łowię na dosyć, nie na dosyć, tylko na cienkie przypony. Także ten haczyk też jest mocny, ale trzeba pamiętać o tym, że jest na cienkim drucie, także przeholować można bardzo łatwo. A kij, no, jest wygięty, jest. Wow. Wędkarskie kung fu. Nie wiem, czy podajnik mi się nie przyblokował na żyłce. Mógł się obkręcić. Swoją drogą mega robotę robi pływak tutaj na podbieraku. Można sobie go włożyć. Nie zatonie. Znaczy kosz zatonie, ale sztyca będzie się unosić, także mega ułatwia to zadanie przy podbieraniu samemu. O, dobry jest. Chwila, sprawdzę. No nie jest to ten byk z rodeo znowu. Jeszcze to nie jest on, ale jest dobry.
Zobaczcie, jak zahaczony. Jaki haczyczek. A jak wychodzi? Pyk. Myślałem, że będzie dużo lepszy, ale i tak jest świetny. Taki sportowy. Zaraz sobie go zważymy. O! Takie karpie na method feeder to mogę jak najbardziej łowić. Piękna ryba. Strzelam w 13 kg. Zobaczymy. Wraca do domku. Pochodził naprawdę mega spoko. Myślałem, że będzie większy, ale jednak ten gabaryt, w sensie, że jest dłuższy, no naprawdę mega, mega pochodził. Ale pięknie. O, ale jedzie w trzcinki, dobra. Udało się ją odciągnąć. Tak jak mówiłem wcześniej, nie łowię na klipsie, bo mógłbym nie zdążyć czasami go zdjąć. Trochę długo trzeba było jednak na te ryby tutaj poczekać w tej części zbiornika. Sądziłem, że od razu się będą tutaj znajdować, bo jednak wieje nam prosto w twarz. Jesteśmy w samym narożniku. O, ale piękny spław tam był. Jesteśmy w samym narożniku i na drugiej mam... Chyba że wszedł. Nie wiem, czy na drugiej nie mam ryby. Ta, mam na drugiej. Kamerzysta, chyba będziesz holował rybę. Proszę. Którą chcesz? <laughs> No nie, no to się nie dzieje. Dobra, tutaj spinka. <laughs> Dziękuję.
No, tam za długo ta ryba nie siedziała, tylko podniosłem i po chwili spinka była, ale no ewidentnie weszły. Wracając do tego, co mówiłem, że myślałem, że na tej części zbiornika jednak ta ryba od razu się pojawi, ze względu na ten wiatr, który wieje prosto, prosto w twarz. Ale no ponad 2 godziny musiałem zaczekać za tym pierwszym braniem. Na tą chwilę mam 3 godziny 20 minut, 3 ryby wyholowane, 2 spięte razem z tą przed chwilą. Także ta ryba jest, mam nadzieję, że będzie kolejna, która będzie wyholowana. W pierwszej chwili myślałem, że na tym drugim kiju on po prostu wszedł w ten drugi zestaw, ale no nie, no była ryba. Pięknie zapięty. No już, już. Już, już, już Andrzej, już. O, jaki czysty pyszczek w ogóle. Pięknie. Tego też nie będziemy ważyć. Ładne kolorki, już takie typowo jesienne. Fajny. Dzięki. Bye, bye. Pięknie już zabiera. To będzie mniejsza rybka. Chyba. Nie, raczej tak. Lubię method feeder ze względu na to, że w przypadku, kiedy używa się takich delikatniejszych wędek, to takie ryby w granicach 10 kg naprawdę sprawiają bardzo dużą frajdę. Na początku nie wydawał się taki duży. Płynął prosto, prosto do mnie, ale trochę wojuje tutaj. Bardzo ważne w łowieniu na method feeder, w przypadku kiedy używamy haczyki bezzadziorowe, jest to, aby ryba przede wszystkim, najważniejsze, żeby nie dostała luzu.
Bo kiedy używa się właśnie takich wędek typowo o akcji parabolicznej, tak jak już wcześniej wspominałem, to ryzyko dania tego luzu jest naprawdę bardzo małe. Znaczy można dać oczywiście ten luz, ale wybacza błędy na pewno. Fajny. Tak jak większość dzisiaj tych. Ale byka jeszcze nie złowiłem. Gdzie jest ten byk, ja się pytam. Siedzi. A mówiłem, że nie będzie mały, nie? Ale taki standardowy. Zobaczcie, jak pięknie się zapinają te ryby na tych hakach. Mały haczyk. Pyk. I nie ma. Dbajmy o te ryby. Także odkażacz, miejsce po haczyku odkażone. Piękny jesteś. Piękne kolorki. To chyba już ostatnia ryba dzisiejszego dnia. Piękny karpik. Piękny dzień w ogóle na tym łowisku. Masa, masa fajnych ryb wyciągniętych. I co? Z tego miejsca bardzo Wam dziękuję za to, że obejrzeliście cały materiał. Będzie mi miło, jeżeli zostawicie lajka, komentarz. I co? Do następnego. Dziękuję. Wracaj do domku. Ech, ja już dzisiaj nie łowię. Rzut po rybę. Muszę Wam powiedzieć swoją drogą, że siedzisko, na którym siedzę, jest mega, mega fajnie zbudowane, ponieważ pozycja, jaką przyjmujemy na nim, jest bardzo prosta. Siedzimy prosto, mega dobrze dla kręgosłupa. Co jeszcze fajne, to jest twarde. Jest twarde i na początku sceptycznie do tego podchodziłem, ale teraz po prawie 4 godzinach wędkowania wiem, że jest naprawdę mega spoko. A opcja z torbą wbudowaną i tym, że mamy tutaj szelki, także jest to model, który zarzucamy na plecy i idziemy.
Piękne kolorki mają tutaj te ryby. Cudo. Fajnie już zabrał. I to jest to. Przy łowieniu na method feeder nie zostawiamy wędki bez nadzoru. To może być bardzo szybka akcja. Ale ja byłem szybszy od niego. Wciąż nie jest to ten byk, po którego <laughs> tutaj przyjechałem. I delikatny sprzęcik. Tutaj porównując wędkę w ogóle tą Avon Classic, którą teraz trzymam w ręce, tą wersję 12-stopową do tej 11-stopowej. Ta tutaj jest wyraźnie, wyraźnie sztywniejsza. Ta jedenastka jednak bardziej przechodzi szybciej w tą parabolę. Tutaj pewnie potrzeba by było paru kilogramów więcej na haku. Ale też nie chcę przesadzać. Te przypony naprawdę nie są jakieś mocarne. Także pomalutku, pomalutku. Rybka szybko wyszła do powierzchni. O, branie na drugim.